Dzień dobry, panie kierowniku.
Dzień dobry.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Zakładzie Budżetowym Gospodarki Mieszkaniowej w Lubawce. Moim państwa gościem tygodnia jest kierownik Zakładu Budżetowego Gospodarki Mieszkaniowej, pan Ireneusz Kordziński. Panie kierowniku, jakie są plany wydatków zakładanych na rok 2012?
Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Lubawce na rok 2012 planuje wydatkowanie środków w wysokości 2 030 000 złotych. Na tą kwotę składały się będą wydatki w szczególności na remonty na zlecenie naszego zakładu, kwota 491 500 złotych. Na remonty przeznaczone usuwanie skutków awarii przez konserwatorów naszego zakładu kwota 260 tysięcy złotych. Natomiast koszty eksploatacyjne budynków, czyli koszty takie jak ponoszenie za energię elektryczną, wywóz nieczystości, sprzątanie, opłaty za dozór techniczny, wykonanie przeglądów technicznych, gazowych, elektrycznych, przeglądów budynków, opłaty za podatki od nieruchomości. Ta kwota wyniesie 835 tysięcy złotych. Ponadto zakład nasz kwotę 420 tysięcy planuje wydatkować na dopłatę do wspólnot mieszkaniowych, na konto wspólnot mieszkaniowych, tam gdzie występują nasze komunalne lokale mieszkalne. Oprócz tego jeszcze mamy w naszych zasobach dopłaty i opłaty za centralne ogrzewanie. Centralne ogrzewanie występuje w budynku na Pocztowej 5. Jest to ogrzewanie z węzła z spółdzielni mieszkaniowej Szarotka, do tego tylko i wyłącznie budynku. Z planowanych robót na remonty w roku 2012, tak jak corocznie, planujemy wydatkować pieniądze na remonty kapitalne pokryć dachowych. W tym roku ta kwota będzie wynosiła 220 tysięcy złotych i planujemy wykonać w granicach 5-6 dachów pokryć kompleksowych. 50 tysięcy to jest kwota, którą przeznaczymy na uzupełnienie elewacji. Uzupełnienie mówię, bo nie ma takich planowanych środków, które by pozwoliły nam w tym roku na wykonanie całkowitych elewacji w całości na budynkach będących w naszych zasobach. Kolejną kwotą jest to kwota 91 tysięcy złotych. 91 tysięcy złotych na roboty ogólnobudowlane. W tym zakresie robót ogólnobudowlanych mamy przede wszystkim przebudowę kominów i przewodów wentylacyjnych i spalinowych, przebudowę stropów, fundamentów w naszych budynkach oraz wszelkie inne prace wynikające z nakazów czy to inspektora, powiatowego inspektora nadzoru budowlanego, czy też z przeglądów technicznych budynków, prace, które wymagają natychmiastowego podjęcia działań w celu naprawy stateczności naszych budynków. W planie naszego zakładu również mamy przebudowę piecy kaflowych. Piece kaflowe, wiadomo, na dzień dzisiejszy są tym źródłem najtańszym ogrzewania lokali mieszkalnych, dlatego nasi mieszkańcy skutecznie przechodzą na ten system ogrzewania. W związku z tym napływają do nas podania o naprawę czy to budowę nowych piecy kaflowych. Przeznaczymy w tym roku kwotę 35 tysięcy złotych. Myślę, że uda nam się wykonać od 10 do 12 takich pieców na terenie naszej gminy. Również kwotę mamy przeznaczoną na remonty lokali mieszkalnych. Lokale mieszkalne nasze, wiadomo, pochodzą z odzysku, nazwijmy to takiego, stanie są katastrofalnym. W związku z tym pewne remonty musimy wykonywać, aby przekazać następnemu najemcy. To jest to kwota 35 tysięcy, którą przeznaczymy na ten cel. Niemniej jednak jeszcze posiadamy w rezerwie kwotę 30 tysięcy złotych. Są to pieniążki przeznaczone na materiały dla naszych lokatorów, którzy będą chcieli wykonać pracę we własnym zakresie z materiału powierzonego przez nasz zakład. Myślę, że ta kwota, o której w tej chwili mówię, no jest to kwota o wiele, wiele niewystarczalna na to, żeby zaspokoić potrzeby wszystkich mieszkańców, no ale realnie patrząc na to, kierujemy się tymi środkami, które mamy na dzień dzisiejszy w naszym budżecie i w tych środkach będziemy starali się zabezpieczyć, choć w niewielkiej ilości, ale potrzeby naszych mieszkańców.
Jak przebiega realizacja rewitalizacji budynków w centrum miasta Lubawka?
W 2010 roku już jako gmina przystąpiliśmy do tego programu operacyjnego Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu, Urzędu Marszałkowskiego we Wrocławiu, przystępując do programu Odnowa zdegradowanych obszarów miejskich. Po okresie aplikacyjnym i składania wniosków w listopadzie 2011 roku udało się podpisać umowę z Urzędem Marszałkowskim. Umowa ta została zawarta na koszt całkowity projektu 1 108 000 złotych. Z tego to jest kwota kosztu, środki kwalifikowalne 1 080 000 złotych. 30% jest to wkład własny gminy, która będzie ponosiła koszty realizacji tego projektu. Na dzień dzisiejszy mamy już podpisaną umowę po wyłonieniu wykonawcy zgodnie z procedurą zamówień publicznych. Przetarg i na prace renowacyjne budynków wygrała firma Kardach Grzegorz Karlic z Kamiennej Góry i będzie tę pracę wykonywała za kwotę 889 175 zł. Jest to koszt całkowity wykonania remontu budynków. Ponadto w koszty wnioskowane wchodzi jeszcze koszt wykonania projektów, koszt nadzoru inwestorskiego. Tutaj również w zapytaniach ofertowych i zgodnie z zamówieniami publicznymi został wyłoniony inspektor nadzoru budowlanego zewnętrzny, który będzie nadzorował i pilnował prace, które będą wykonywane. Również w ramach tego projektu będzie sprawowany nadzór autorski projektowy i projektant, który wykonywał projekty na tych budynkach, będzie sprawował nadzór projektowy nad tymi budynkami. Także myślę, że jest tutaj duże zaplecze techniczne, które będzie pilnowało, aby te budynki były wykonane rzetelnie i zgodnie ze złożoną dokumentacją. Zakres prac, które są określone na tych budynkach, podzielony został na cztery etapy. W pierwszym etapie, do którego już przystąpiliśmy, przeznaczone zostały budynki przy ulicy Piastowskiej 3, Wodnej 3, 7, 13 i 15. Ten zakres prac będzie realizowany do 31 lipca 2012 roku. Natomiast następne budynki Piastowska 9, Kościuszki 9B, Jana Pawła 4, Jana Pawła 6 i Jana Pawła 7. To jest drugi etap prac. Te prace będą wykonane do 30 września 2012 roku. W następnej kolejności w trzecim etapie budynki przy ulicy Bocznej 1, 3 i 12. Trzeci etap, termin wykonania do maja 2013 roku i Ciasna budynki 9, 15 i 16. Ostatni etap do lipca 2013 roku. Myślę, że w tym okresie uda nam się zamknąć całość inwestycji, złożyć wnioski, wykonać poprawnie całe zadanie i uzyskać dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego.
Panie kierowniku, jak na dzień dzisiejszy wygląda sytuacja zarządzania wspólnotami mieszkaniowymi na terenie gminy Lubawka?
No, w Zakładzie Gospodarki Mieszkaniowej na dzień dzisiejszy posiadamy 149 wspólnot mieszkaniowych. Administrujemy tymi wspólnotami. W pierwszym kwartale tego roku odbywają się zebrania ze wspólnotami mieszkaniowymi. Zebrania, które mają za zadanie rozliczenie roku poprzedniego, jak również sporządzenie planów gospodarczych na rok bieżący. Mówiąc kolokwialnie, współpraca może układać się dobrze dla niektórych, a dla niektórych może być gorsza. W zależności od tego, jakie wspólnoty mamy, jakie majętne wspólnoty mamy w naszym zarządzie. Są wspólnoty, które podejmują decyzje, które mają założone fundusze remontowe, planują na następne lata wykonywanie pewnych prac remontowych w budynkach i dążą do tego celu. Część udziału gminnego w takich przypadkach jest zawsze ponoszona. Nie ma przypadków, że wspólnota wyrazi chęć wykonania remontu w budynku, gmina odmawia. Zawsze gmina będzie swoim udziałem wspierała wspólnoty mieszkaniowe i ponosiła koszty remontu na wspólnotach mieszkaniowych. Dlatego u mnie jako w zakładzie mamy taki fundusz na dopłatę do wspólnot mieszkaniowych, na wykonywane prace remontowe dla tych nieruchomości. Natomiast gro, można powiedzieć gro, 70% tych wspólnot mieszkaniowych, które są w naszym zarządzie, są wspólnotami, nazwijmy to oszczędnymi, które nie chcą ponosić zbyt wielkich kosztów na utrzymanie nieruchomości wspólnej. Nie chcą również podnosić wartości swoich nieruchomości. Po pierwsze przez to, że nie posiadają środków własnych, po drugie nie chcą realizować zakładanego remontu, zakładanego przez zarządcę, że należy wykonać remonty w danej kolejności, czy to remont dachu, czy to remont elewacji. Takie wspólnoty tłumaczą się tym, że nie posiadają środków, ich dochody, renty, emerytury, wypłaty są zbyt niskie, aby utrzymywać nieruchomości wspólne. Ograniczają się tylko i wyłącznie do utrzymania i to nie zawsze swojego tylko lokalu mieszkalnego. W dużej ilościach wspólnot mieszkaniowych są nakładane decyzją Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego nakazy na wykonywanie pewnych prac remontowych. I tutaj nawet w takich przypadkach wspólnoty mieszkaniowej, pomimo naszych działań, podejmowania stosownych uchwał o wykonywaniu pewnych prac remontowych, nie mówię już o całości wykonania, znając sytuację finansową tych mieszkańców, ale rozkładając na pewne raty, no też ciężko jest wyegzekwować wykonanie takiego remontu. W takich przypadkach zmuszeni jesteśmy do podejmowania innych działań administracyjnych, no w celu przymuszenia do wykonywania takich nakazów.
Odgłosem tutaj mieszkańców naszego miasta czy naszej gminy wielokrotnie są, że budynki są zaniedbane. Proszę zwrócić uwagę, że gro takich budynków, tak jak wspomniałem, 70% to są wspólnoty mieszkaniowe, które borykają się z finansami własnymi, a tym bardziej utrzymaniem tych budynków. Mam nadzieję, że dojrzałość tych mieszkańców będzie postępowała, no a życzyć im należy tylko, aby ich finanse wzrastały z roku na rok, aby kiedyś w przyszłości można było takie remonty dokonać.
Panie kierowniku, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.